Takiego wydarzenia jeszcze nie było. Za nami pierwszy bój sołectw o Puchar Burmistrza Olsztynka, który odbył się na boisku w Lichtajnach. W zmaganiach wzięły udział cztery drużyny z Lichtajn, Królikowa, Drwęcka i Gąsiorowa. Główną ideą wydarzenia była integracja mieszkańców sąsiadujących ze sobą wsi.
To jest chyba jedna z takich przyjemniejszych form rywalizacji, no bo to jest rywalizacja między sołectwami. Nie ukrywam, że od wielu lat jakby chcieliśmy, pożądaliśmy takiej imprezy w Olsztynku, żeby przede wszystkim ta integracja między sołectwami, między społecznościami lokalnymi się odbywała i po raz pierwszy udało się. Lichtajny wzięły na siebie to brzemię, są gospodarzem w tym roku.
Mnie cieszą podwójnie takie inicjatywy. No podwójnie dlatego, że te inicjatywy są, że one są tak naprawdę mają coraz większy rozmach i jest odzew mieszkańców nie tylko Lichtajn, ale też jak dzisiejsza impreza to wskazuje, okolicznych mieszkańców innych sołectw i to jest fajne.
Bój sołectw był wspólną inicjatywą mieszkańców, a wydarzenie ma szansę na stałe zapisać się w kalendarzu imprez.
Osiągnęliśmy porozumienie, udało się, jesteśmy tutaj, pogoda nam dopisuje. Rywalizacja tak, ale na takiej zasadzie przyjaznej, sąsiedzkiej. A dwa, właśnie chodziło nam też o to, żeby troszkę w tym świecie cyfrowym, żeby spotkać się na żywo, żeby ludzi wyciągnąć, żeby było zainteresowanie, że coś tworzymy, coś się dzieje naprawdę.
Jest to bardzo fajna inicjatywa, tak, bo nie znamy się tak na co dzień, żeby się tak jakby zintegrować, bardzo fajna inicjatywa. Bardziej współpraca, bardziej zabawa, bardziej właśnie ta integracja to jest najważniejsze.
W trakcie turnieju na zawodników czekały niezwykle interesujące konkurencje, takie jak m.in. bieg w nartach, przeciąganie liny, bieg w worku, przecinanie wałka na czas, bieg z taczką czy rzut gumiakiem. Nie zabrakło również atrakcji dla najmłodszych, którzy też mogli poczuć ducha rywalizacji.
Jest wspólna inicjatywa, wszyscy jesteśmy pod jedną radną ogólnie i tak razem się mówiliśmy, wioska z wioską i powstało coś takiego. Musi być wygrany, musi być przegrany. Zrobimy, żeby była dobra zabawa. O to chodzi chyba, po to się spotkaliśmy.
To była taka iskierka, żeby poruszyć ludzi. Gdzieś było przekonanie, że jednak ludzie nie chcą współpracować, nie chcą działać, ale oni potrzebowali takiego pstryczka, guzika, żeby zacząć ze sobą współpracować. Także myślę, że idziemy w dobrym torze.
Sportowa rywalizacja i integracja to jedno, ale przy okazji można było również odwiedzić stoiska poszczególnych sołectw, które częstowały mieszkańców pysznymi, regionalnymi potrawami.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.